W szkole przy ulicy Gałczyńskiego odbyła się akcja Street for Kids jako element takiej ogólnoświatowej akcji właśnie Ulice dla dzieci. Na pół godziny przed pierwszą lekcją, przed pierwszym dzwonkiem na ulicy, która w tym czasie jest wyłączona z ruchu, zorganizowali piknik dla dzieci, pokazując, że ta przestrzeń przed szkołą może służyć nie tylko samochodom, ale też zabawie i spotkaniom towarzyskim.
No i dzisiaj mogliście malować kredą po ulicy, gdzie zazwyczaj jeżdżą samochody.
Ja co nie porysowałam, ale sobie zobaczyłem, było ładnie.
Dużo samochodów jednak tutaj funkcjonuje, to chcieliśmy, żeby ten fragment ulicy był bezpieczny dla dzieci, żeby mogły przyjeżdżać na hulajnogach, żeby mogły przychodzić pieszo. I to zdaje egzamin.
Szkolna ulica we Wrocławiu to rozwiązanie, które zaczęliśmy wprowadzać w 2020 roku i na ulicy Gałczyńskiego od tamtego czasu ulica jest zamknięta dla ruchu samochodowego w godzinach od 7 do 7:30 rano. Chcielibyśmy, żeby do naszej akcji, do tych naszych wypracowanych sposobów zwiększania bezpieczeństwa mogły zgłaszać się placówki szkolne. Ze swojej strony serdecznie zachęcam społeczności szkolne, które widzą u siebie możliwość prowadzenia takiej szkolnej ulicy, do zgłaszania się do nas. My będziemy na pewno rozmawiać, analizować i wspierać takie działania.